Postanowienia noworoczne mm, mają swój urok. Wieje od nich świeżością i energią. Doświadczamy w chwili planowania postanowienia noworocznego taki uroczysty moment zakończenia czegoś starego i wejścia na nową drogę życia. Początkowo nasz zapał jest naprawdę ogromny. Towarzyszy mu nasz entuzjazm, kontakt z wizją osiągnięcia końcowego efektu. Jest w tym naprawdę dużo radości. Co takiego dzieje się jednak pomiędzy chwilą, kiedy czynimy postanowienie, a dotarciem do celu? Co takiego dzieje się, że tak szybko mija nam entuzjazm i pozostajemy koniec końców w starym przyzwyczajeniu? Zapraszam na nowy odcinek mojego wideobloga pod tytułem Postanowienia noworoczne. Przeczytaj, zanim polegniesz. Otóż wszystkiemu winne jest to, jak działają nawyki. Stary, utarty, automatyczny nawyk jest jak szeroka, wielopasmowa i bardzo szybka autostrada, po której przejechaliśmy już setki, a nawet tysiące razy. Znamy na tej drodze każdy zakręt, każdy znak, krajobrazy za oknem. I jakkolwiek to brzmi, jeździmy po tej autostradzie bez wysiłku, bez myślenia, bez analizowania. Taka autostrada to nawyk, wieloletni nawyk, na przykład tego, co ląduje codziennie na Twoim talerzu. To po ilu włączonych drzemkach w telefonie w końcu wstajesz rano. Jak systematycznie bywasz na siłowni lub jak systematycznie robisz coś dla siebie, właśnie takiego wysiłkowego, na przykład sport. Natomiast z drugiej strony wypracowanie nowego nawyku to jak karczowanie zarośniętej ścieżki przez gęsty las. Droga niepewna, zarośnięta, wszędzie wystające pod stopami korzenie, o które się zahaczamy. Wszędzie pajęczyny, które kleją nam się do twarzy. I na początku, na samym początku, kiedy planujesz taką trasę, kiedy planujesz taką wyprawę, gdy będziesz iść pierwszy raz, możesz odczuwać ekscytację i ta wizja przygody będzie nas cieszyć. Jednak Wydeptanie, utworzenie jakiejkolwiek wygodnej i prostej, nowej drogi wymaga, by tę trudną ścieżkę przez las przejść nie jeden raz, nie dwa razy, ale wiele, wiele, wiele razy, naprawdę wiele. I z czasem, niestety dość szybko, energia świeżości nam opada, przestajemy czuć taką ekscytację i smak przygody, wciąż napotykamy te stare przeszkody, te korzenie pod nogami, te pajęczyny, to, że jest wąsko, nierówno i nadal nie możemy przejechać, nie mamy jakby rezultatu, a wciąż jeszcze potrzebujemy wkładać wysiłek. Dlatego też jesteśmy tutaj w tym momencie narażeni na to, że chwila słabości sprawi, że porzucimy. Że porzucimy wypracowywanie nowego nawyku, czyli że porzucimy wypracowywanie nowej drogi. Tak naprawdę na poziomie neurologicznym, że porzucimy tworzenie nowego połączenia neurologicznego w mózgu, nowej trasy neuronowej. Gdy zaczynamy mieć wątpliwości, gdy zaczynamy mieć taką sytuację, że potrzebujemy wkładać więcej wysiłku niż zyskujemy wciąż jeszcze rezultatów i efektów, pojawia się pokusa bardzo silna tego, żeby przeskoczyć na starą autostradę, czyli żeby wrócić do poprzedniego, dobrze nam znanego, ukochanego nawyku. I gdzieś też w podświadomości, w głębi nas pojawia się taki alternatywny głos, który mówi: odpuść sobie, nie warto, tyle lat coś robiłeś, było świetnie, kontynuuj, po co ci to nowe? Nasz nastawiony na oszczędzanie energii, na oszczędzanie wysiłku umysł generuje raz po raz myśli w stylu: dobra, to nie jest warte takiego wysiłku, tyle czasu robiłeś po staremu i było dobrze, więc po co się wysilać? Inni też tak robią i jakoś żyją, czyli na przykład inni też nie ćwiczą i jakoś żyją, inni też nie znają angielskiego i jakoś żyją, inni, innym też zdarza się zaspać i jakoś żyją. Jak wobec tego przejść z sukcesem zmianę starego nawyku na nowy? Czyli jak skutecznie zrealizować postanowienie noworoczne? Po pierwsze, przede wszystkim wcale nie mówię postanowienia noworoczne, tylko postanowienie noworoczne, więc sprawdź, żeby było tego mało, żeby nie było tego bardzo dużo. Może jedno, może dwa, może trzy, to już jest naprawdę duża liczba. I co dalej? Już na etapie przygotowywania się do drogi warto mieć świadomość tego, że utworzenie nowego nawyku, czyli wykarczowanie nowej trasy przez las, wymaga trzech rzeczy, co najmniej trzech rzeczy. Po pierwsze czasu, więc miej świadomość, że nie zrobisz tego w jeden dzień, nie zrobisz tego w jeden tydzień. Czyli przygotuj się mentalnie na dłuższą drogę i że to jest okej, że to jest w porządku, że wtedy wygrywasz. Po drugie, wymaga powtórzeń, co oznacza, że mm, musisz przejść wiele razy przez ten nowy nawyk, czyli przez tą nową ścieżkę przez las, bo twój mózg potrzebuje wytworzyć nowe połączenia neuronowe. To wymaga czasu, to wymaga powtórzeń. I trzeci komponent to jest wytrwałość. Siłą swojej świadomości, siłą swojej świadomej części myślenia masz zarządzić procesem zbudowania tego, co, co nowe, czyli potrzebujesz także wytrwałości, więc szykując się do zrealizowania swojego wymarzonego, nowego nawyku, potrzebujesz czasu, powtórzeń i wytrwałości. Po drugie, idąc dalej, warto, tworząc sobie nowy plan na nowe nawyki, na nowe swoje standardy, umówić się od razu ze sobą, przez ile czasu utrzymasz konsekwentnie nowe postanowienie. Ustal sobie etapy i krótsze dystanse. Czyli na przykład najpierw zrób sobie plan na jeden tydzień, potem zrób plan na kolejny, potem na jeszcze kolejny. Mniejsze porcje są bardziej znośne do zrealizowania, są bardziej nastawione na wygraną, na sukces. I jeszcze idąc dalej, gdy przyjdzie moment słabości i pokusa, gdy przyjdzie ochota na to, żeby przeskoczyć do starego nawyku, działaj i używaj swojej świadomości. Więc wtedy, na tą, na ten moment, na taką okoliczność masz mieć zapisane, masz mieć określone, określone i zapisane, to znaczy określone na piśmie, po co ty to robisz. Masz mieć ogromną łatwość i dostęp do tego, dlaczego chciałeś porzucić, chciałaś porzucić stare i przejść do czegoś nowego. Po co ci ta zmiana? To, że będziesz mieć to zapisane w taki sposób, że w chwili słabości sobie otworzysz notatnik, zeszyt i tam będzie jasna informacja, po co mi to. To jest sposób na utrzymanie swojej energii, swojej motywacji. To jest sposób, który ponownie da ci siłę, by robić to, na co się ze sobą umówiłeś, umówiłaś. I jeszcze jedna, ostatnia wskazówka na to, jak nie poddać się, jak wytrwać w swoim planie. Na etapie planowania nowego postanowienia noworocznego, od razu, już wtedy, umów się ze sobą, ustal, że nawet jeżeli zdarzy ci się, że jeden raz zadziałasz po staremu, Jeżeli zdarzy ci się to, że się z tego swojego budowania nowego nawyku wyłamiesz i na przykład zapalisz papierosa, albo odpuścisz jeden trening, albo zjesz coś jeden raz słodkiego, to nie znaczy, że to jednorazowe odstępstwo ma dla ciebie być równoznaczne z tym, że okej, koniec budowania nowego nawyku. Nie odpuszczaj, nie rezygnuj. Potraktuj to w taki sposób, że zamiast mówić sobie, dobra, już nie ma sensu, skoro złamałam postanowienie, to będzie ci podpowiadał ten mózg, który jest bardzo wygodny. Powiedz sobie, okej, jest sens, że taki mały nawrót jest też częścią drogi, jest częścią całego procesu budowania nawyku. Konsekwentnie wróć dalej do budowania nowego. Wybacz sobie to odstępstwo, pomyśl sobie, że jedno odstępstwo nie przekreśla wszystkiego i ja jestem pewna, że ci się uda. Życzę Wam, życzę Tobie przede wszystkim wytrwałości w postanowieniach noworocznych, wiele radości z realizacji celów i marzeń. I jestem przekonana, że wskazówki, które tutaj podałam, jeżeli je konsekwentnie wykorzystasz, zadziałają właściwie na rzecz tworzenia nowych połączeń neuronowych, na rzecz tworzenia nowego nawyku, na rzecz Twojego sukcesu i wielkiej radości. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.